W tym odcinku pokażę wam, jak stworzyć świnię w Blenderze. Ok, więc mamy kwadrat, nie, to jest chyba sześcian, nie wiem, jak to się mówi. E, wydłużymy go, żeby był prostokątem, tak? Czy jak tam się mówi, na trzy D prostokąt. Um, tak. Możemy go teraz nieco wypięknić w taki sposób. O nie, tak. U, no i teraz to wygląda jak ciało świni. Chyba, nie, w sumie. Jeszcze nie wygląda jak świnia, ale będzie. Możemy teraz dodać jakiś pysk. Czy tam nos. Okej, zrobimy coś takiego. O, tak. Oj. Okej. Uhuhu. Możemy, o, jeszcze musimy to samo zrobić co wcześniej. Zrobimy coś takiego. Jeszcze może bardziej. Um, Okej, mamy coś takiego. Teraz dajmy tutaj na ściany. E, tutaj. Kliknijmy, o, kliknijmy tak. Kliknijmy E. O. I poprzesuńmy to gdzieś tam w tył. O, no i to wygląda jak świnia. Chyba. Nie wygląda jak świnia, ale będzie wyglądała. Przesuńmy ten pysk trochę w dół. Dodajmy jej nogi. Okej. Zróbmy tak. O. Teraz musimy to skopiować. Zrobimy mirror. Tak. O. Teraz musimy kliknąć apply. No, wygląda to całkiem, całkiem dobrze. Dajmy jakiegoś, jakiegoś cake'a i dodamy. O, w taki sposób. Mi się podoba. Robiłem to samo co wcześniej. Oho. No, no, nieźle. Bierzemy to apply. Okej. I teraz chyba tylko oczy zostały. Więc robimy tak to. Może mniejsze te oczy będą. Eee, co ja zrobiłem? Okej, może coś takiego. Okej, możemy to zmirrorować, jak wcześniej.
Aha. Może jeszcze będą bardziej wyłusz-, wyłuszone? Nie wiem, jak to się mówi. Aha. Okej, może być. Okej, teraz ciało jest, <laughs> ciało jest zrobione. Teraz kolory nam zostały. Więc połączmy to wszystko. Oprócz oczu, bo będą innym kolorem. Ctrl J. Dajmy jakiś, jakiś materiał. Powiedzmy taki różowy. O, może coś takiego. Nie wygląda to źle. Tak. Ok, teraz oczy. Damy jakiś nowy. Ok. Teraz możemy to połączyć. Ctrl J. No i jakieś źrenice trzeba jej dodać. Więc weźmiemy, wejdziemy na Edit. Jakoś tak to zrobimy. W obu musimy zaznaczyć. Ok, może tak. Dajemy nowy materiał. Weźmy jakiś czarny. I assign. <laughs> No wygląda tak świnia. No. No więc to byłoby na tyle. Um, no nie wiem, co powiedzieć. Fajna świnia.